No, rano wstajemy o 6.
Aha.
Groch. Gotujemy, boczek gotujemy. Ziemniaki się obiera i kroi w kostkę. No i...
Ile kobiet w Kosorowicach gotuje zupę dla pątników co roku?
A to ja nie wiem. Coraz to mniej.
Coraz to mniej, tak?
Coraz to mniej, tak.
Aha.
A teraz już są wygodni, wolą zrobić kanapki gotowe i mało.
Aha, ale kilkanaście osób tu widzę przyjechało z zupą.
Tak, parę kobiet jest. Zupa, kompot, kawa, drożdżówki.
Aha. Proszę powiedzieć, jaką zupę pielgrzymi lubią najbardziej?
No nie wiem, my co roku gotujemy grochówkę i zawsze nam schodzi pierwsza, do dna.
Aha. Do dna.
Puste garki są.
Aha. Super. Proszę powiedzieć, jaka jest pani motywacja? No mogła pani, korzystając z wakacji, siedzieć sobie w domu i się nie martwić tym, co pątnicy jedzą. Nie, pani się zaangażowała. Dlaczego?
Chodziłam parę razy i myślę, że te parę groszy, co na te zupy się wyda, nie zbawi mnie.
Aha.
Nie zbiednieje, o!
O, ale warto pomóc pątnikom?
Myślę, że się... Tak, warto pomóc, bo myślę, że się pomodlą za nas.
Aha.
No i zawsze bliżej Boga.